Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dziś dość nietypowy, bardzo, bardzo ważne ogłoszenie, ale też złapiemy sobie jednego, no, z niezwykłych Pokemonów. Zapraszam na odcinek. Ej, Panek Porsche? Tego się nie spodziewałem. Pod Pałacem Kultury. Jedziemy. Ojej. Dobra, moi drodzy. Pośmialiśmy się trochę na początek, ale teraz może niektórym nie będzie do śmiechu, chociaż temat nie jest może jakiś taki bardzo, bardzo dramatyczny, że tak powiem. Ale zanim przejdziemy do tego, złapiemy sobie Pokemona. Jak wiecie, <laughs> ja zawsze... Dobra, mamy jajko, jeszcze się kluje. Jak wiecie, ja zawsze później łapię różne Pokemony, te z tych specjalnych researchów, no bo zawsze po prostu wolę w jakiejś lepszej sytuacji to zrobić. I dziś, wydaje mi się, jest taki właśnie dobry moment na to, żeby to zrobić. A mianowicie, dobra, sprawdźmy sobie Dratini, może będzie shiny, albo setką, dobra, nie jest shiny. czterysta pięć tragiczny, standard. O, skubana. Ej, miał być excellent. Dobra, trudno.
Specjalny research. Radiant Ward. To oczywiście, dobra, sobie odbiorę, ale to dzisiaj nie jest temat tego. Tu będzie dziś Nihilego na pewno, w późniejszej części, z tego co wiem. Ale to oczywiście później nasz tutaj Rai nam tego questa przedstawia. No nawet tutaj widzę, nie, nie w tym akurat, nie w tej części, ale nas interesuje tutaj właśnie ta część Pokémon GO Fest dwa tysiące dwudziesty dwa. Jak widzieliście odcinek z Go Festu, pierwszy i drugi dzień, e, łapałem tam Celebiego, bo właśnie tego mitycznego Pokemona chciałem sobie zostawić na potem. Już tutaj plan, generalnie plan na łapanie tych Pokemonów ze Special Researcha jest na miesiąc plus co najmniej. No ale to oczywiście zobaczycie w przyszłości, także subskrybujcie kanał, dzwoneczek, łapeczka w górę, jeżeli wam się odcinek oczywiście podoba. I pamiętajcie też o komentarzu dla zasięgu. Zostawcie komentarz. Warszawa? Warszawa. Warszawa, przypnę wam serduszko. Także dobra, mister Mime e, galariański złapany i tutaj mamy oczywiście do złapania. <laughs> Zapomniałem, jak on się nazywa. Shaymina, Shaymina. Tu jest ta bardzo ładna animacja Pokémon GO Fest dwa tysiące dwudziesty dwa. Nie będzie miał tego tagu dwa tysiące dwudziesty dwa, ale znaczy Pokémon GO Fest, nie? Wiecie, bo jak łapiecie Pokémony na danym evencie, to właśnie macie ten tag, że złapany jest Pokémon podczas e, danego eventu, czyli na przykład Community Day, czy Pokémon GO Fest dwa tysiące dwudziesty dwa. Mamy Shaymina. Tutaj po raz pierwszy jest taka animacja, gdzie nie musimy właśnie łapać A R-ką. I mi się wydaje, że to bardzo, bardzo fajna opcja, bo tutaj no ten cały świat wokół niego i on jak tam fajnie tak drepta <laughs> powolutku. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Grejcik. Szkoda, że nie mogę pineappa w niego rzucić. No, ale no standardowe trzy rzuty, tak jak zwykle. Nie spodziewam się, żeby to <laughs> było jakieś dobre I V standardowo. Dobra, teraz spróbujmy. Aj, grejcik. Myślałem, że Excellenta rzucimy. No ale nie jest to Excellent. Ale SHAYMIN na pewno oczywiście się złapie, więc będziemy go mieli do Pokédexu. Nie wrzuciłem jajka, ale dobra, trudno. <laughs> tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć seta. tysiąc trzysta sześćdziesiąt trzy. jedenaście, piętnaście, jedenaście. Także dajcie znać w komentarzach, kochani, e, jakiego wy złapaliście.
Tutaj Warsaw, oczywiście Warszawa. Też właśnie to, bo u mnie w domu jest lokalizacja inna, nie jest Warszawa. E, więc właśnie też chciałem go tutaj złapać, naszego Shaymina. I tu pewnie będą pozy do odebrania, exp czy coś. Prawdopodobnie. Jak będzie exp, dużo Stardusta. Dobra, to ja właśnie takie rzeczy sobie zostawiam i później jak mam włączone jajko, jak na jakieś rajdy czy coś, czy Starpisa, to wtedy sobie to odbieram. Ale no teraz sobie tego nie odbierzemy. Także moi drodzy, temat odcinka. Tematem odcinka, moi drodzy, dzisiejszego jest to, że po prawie sześciu latach mieszkania w Warszawie żegnam się z Warszawą. Może nie dosłownie, bo na pewno jeszcze tutaj kiedyś się pojawię na jakichś eventach różnych czy coś, więc o to nie musicie się martwić. Na pewno jeszcze kiedyś w Warszawie będziecie mogli mnie spotkać, ale no nie będzie już to takie e, łatwe, jak to było teraz, tak? No bo no mieszkałem cały czas w Warszawie, więc na jakieś różne eventy, e, na jakichś różnych eventach po prostu gdzieś na Starym Mieście, czy Spotlight Hour, czy właśnie jakiś GO Fest, Community Day, mogliście mnie tutaj spotkać, jeśli nie, nie wyjeżdżałem oczywiście. No a teraz wyprowadzam się z Warszawy, więc no mamy tutaj ładne tło, Pałac Kultury. Trochę szkoda, trochę szkoda. pięć i pół roku, ponad pięć i pół roku mieszkałem tutaj. Bardzo, bardzo fajne miasto. Może no większość ludzi tutaj narzeka na to, że no jest tak, tak dużo ludzi i w ogóle, ale no, no ja mieszkałem na powiedzmy uboczu, tak, bo po drugiej stronie Wisły, na Bródnie, więc no tego tak na, naprawdę bardzo nie odczuwałem. Autem też się nie, nie podróżowałem za bardzo, jak już była potrzeba dojechania do miasta, to oczywiście poruszałem się komunikacją miejską, bo było to zdecydowanie łatwiejsze niż, niż te korki tutaj w Warszawie. No <laughs> to naprawdę tragedia, tragedia, jeśli można to tak powiedzieć. Ale no na pewno nie żałuję, na pewno nie żałuję. Tutaj z pewnością mój awans w pracy, który no praktycznie no może nie zmusił mnie do tego, żeby się tutaj przeprowadzić, ale no tak jakby dał mi szansę na to, żeby tutaj zamieszkać. No w pewnym stopniu nie żałuję, tak? No bo tutaj praktycznie zaczęliśmy mój kanał. Tutaj poznałem wiele, wiele osób, e, wielu nowych znajomych, oczywiście związanych z Pokémon GO, nie z Pokémon GO, którzy no zawsze byli skłonni mi pomóc.
No i praktycznie dzięki niektórym założyłem w końcu ten kanał z Pokemonami. I no po prostu no tak to wyszło, że no jesteśmy tu i teraz. Nie chcę z osobna wymieniać znajomych, bo wiecie, o kimś zapomnę, komuś później będzie coś tam, że a, ten... Wiadomo, no może pewnie by tak nie było, ale gdzieś tam z tyłu głowy może... No to dobra, to już tam swoje takie rzeczy <laughs> oczywiście dopowiadam, ale no z góry, z góry dziękuję. Na pewno moi znajomi wiedzą komu za te wszystkie lata, które tutaj spędziłem, za wszystkie eventy, no różne spotkania i w ogóle no po prostu wyjść się spotkać, wiecie, na, na jakieś piwo, czy, czy po prostu zjeść gdzieś obiad. I no nigdy nie było żadnego problemu z tym, żeby właśnie się spotkać, a no naprawdę społeczność Pokémon GO, może myślicie, że Pokémon GO umarło, ale to nieprawda, no nadal, nadal wiele, wiele osób w tą grę gra i to w szczególności starszych osób, gdzie ej, przecież to jest gra dla dzieci, nie? <laughs> No, ale no wielu, wiele osób jest w moim wieku, no. Ja wiecie, też nie jestem jakoś super młody. Staram się pomagać wam, młodszym widzom, trenerom, być lepszymi oczywiście w tą grę i staram się wam dawać jak najwięcej porad i pokazywać, jak to jest grać jako hardcore gracz, chociaż ostatnio, wiecie, zajmując się kanałem, nie ma na to tak dużo czasu, no bo praca plus YouTube, do tego trzeba spać, trzeba jeść, <laughs> więc no montaż samemu, więc no wszystko praktycznie social media, jeśli chodzi o to, to wszystkim zajmuję się sam, więc jest to dosyć, dosyć trudne i no jeśli oczywiście nie odpisuję wam na jakieś wiadomości, na, czy na to na Discordzie, czy na Facebooku, czy na Instagramie, no to no musicie oczywiście no uzbroić się w cierpliwość, no bo no nie ma, nie ma na to czasu, tak jak właśnie e, wam przed chwilą powiedziałem. Także no jeszcze raz z góry dziękuję wszystkim moim znajomym, którzy no mnie tutaj tak jakby no ugościli, tak? No bo przyjechałem z Bydgoszczy, pochodzę z Bydgoszczy, teraz w Warszawie spędziłem no prawie sześć lat. No można powiedzieć bardzo, bardzo fajnych prawie sześć lat, bo no zobaczyć to miasto, zamieszkać tutaj, na pewno było to bardzo, bardzo miłe doświadczenie i nie narzekam, nie narzekam na pewno, ale no, no nadszedł ten czas, gdzie po prostu no Jakby to powiedzieć, trzeba dorosnąć, <laughs> zająć się też czym innym. Ale dla tych, co oczywiście myślą, że to koniec, to nie jest koniec. To nie jest koniec Pokémon GO. Oczywiście kanał będę prowadził dalej, tylko po prostu no już nie będę nagrywał tak często odcinków w Warszawie, no bo no, wyprowadzam się, więc e, kanał będzie dalej istniał. Może w następnych miesiącach będzie troszeczkę, może będę mniej aktywny, zobaczymy jak to wyjdzie. Więc oczywiście no, subskrybujcie dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o tych odcinkach. Na pewno następne miesiące będą troszeczkę hardkorowe, może być troszeczkę mniej live'ów czy tam materiałów, ale no w miarę możliwości oczywiście postaram się e, wszystko robić dla was tak, żebyście byli na bieżąco e, z tym, co się dzieje u mnie w życiu i no może nie o wszystkim, tak, no bo jednak prywatne życie to jest prywatne życie, ale no będę starał się wam e, na bieżąco dawać oczywiście informacje o tym, co się dzieje w Pokémon GO i o tym, co, co oczywiście będę mógł mówić, co się dzieje w moim życiu. A no i kochani, dziękuję, zapomniałem o najważniejszym, bo chciałbym też podziękować wam za to, że jesteście ze mną, że oglądacie moje odcinki, subskrybujecie kanał, oglądacie to, co robię, że się pod- podoba wam to, co robię, tak, no bo też bez was i bez tego, bez tych osób, które no oczywiście mnie wspierają, e, oglądają i komentują moje odcinki, e, są ze mną praktycznie no, na każdym odcinku, na bieżąco e, z tym wszystkim, co tutaj robię, no też z pewnością e, nie byłbym w tym momencie tutaj, gdzie jestem, tak, no kanał nie, by, nie rozwijałby się tak, także no z całego serduszka chciałbym podziękowa- podziękować też oczywiście moim wspierającym i wam, widzom, którzy mnie oglądają, no bo tak jak mówię, e, no raczej nie kontynuowałbym tego wszystkiego, co robię w tym momencie, gdyby nie wy. Także z góry dziękuję. No osoby pewnie, które jeszcze mnie nie spotkały, na pewno będą miały możliwość niedługo w Berlinie, jeśli się pojawią. No a jeśli nie, no to mówię, e, na pewno jeszcze w Warszawie i w innych różnych miastach w Polsce będę się jeszcze pojawiał, także no na pewno będzie możliwość spotkania mnie. Także obserwujcie mnie na innych social mediach, Twitter, Instagram. E, co tam jeszcze? Macie oczywiście linki podane w opisie. Także, no tak jak mówiłem, napiszcie w komentarzu Warszawa, jeżeli obejrzeliście odcinek do końca, na pewno przypnę wam serduszko i no na razie nie zdradzam, gdzie się przeprowadzam. Może niektórzy już wiedzą, e, gdzie <laughs> dokładnie to jest, ale no na pewno e, w najbliższych tygodniach czy też miesiącach się tego e, pewnie dowiecie. A i moi drodzy, wtrącę jedno słowo, zapomniałem zupełnie. E, kto jest na moim Discordzie, możecie również dołączać. Była informacja na temat Urodzin kanapki, które odbędzie się w sobotę. Który to będzie? Dzisiaj jest czwartek, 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 szesnasty, osiemnastego. osiemnastego czerwca, czwartek, Park Jurajski od godziny czternastej do godziny dwudziestej. To jest urodzinowa impreza kanapki. Kanapka miał wczoraj urodziny na rajd, podczas Raid Hour, ale także yy, będzie to tak jakby pożegnalna impreza Diltka, więc łączymy tutaj urodziny kanapki i pożegnanie Diltka podczas no, tego, uro-, tych urodzinowych lurów e, kanapki. Od czternastej do dwudziestej specjalne lury kanapka będzie puszczał podczas e, właśnie tych godzin i będziemy rajdować, jeżeli będą rajdy gdzieś w pobliżu i oczywiście łapać Pokemony z tych specjalnych lurów. Także no, jeżeli chcielibyście wpaść, pożegnać się ze mną, no może nie dosłownie pożegnać, no bo może jeszcze się kiedyś zobaczymy, <laughs> ale no to możecie, serdecznie zapraszamy do Parku Jurajskiego w Warszawie. Możecie sobie sprawdzić, gdzie to oczywiście jest. I nie wiem, gdzie to wetnę, bo zapomniałem o tym powiedzieć wcześniej. Także z mojej strony to by było na tyle. Dzisiaj taki odcinek informacyjny, troszeczkę dłuższy. Nie wiem, czy wszystko powiedziałem, co chciałem. Jeszcze raz z góry dziękuję oczywiście wszystkim moim znajomym poznanym tutaj w Warszawie za no, pomoc w zobaczeniu Warszawy i oczywiście wszystkiego, co tu się wydarzyło związanego z Pokémon GO, a także nie z Pokémon GO, no bo też były tutaj różne takie sytuacje. No na pewno mile, mile będę spo-, s-, wspominał. <laughs> Zapomniałem słowa. Mile będę wspominał mieszkanie tutaj, no ale ta era tutaj, moja mieszkania w Warszawie w tym momencie się kończy. Także no jeśli podobał Wam się odcinek, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!